Trzymaj.
Mleko! Szyszka! Ślimak! Trusia! Koszyczek! Bździna! Ha! Jak to brzmi! Król Gardik kupił królowej Brugę koralek koloru koralowego.
Już się nacieszyłeś?
Moje ulubione słowa! Życie bez napawania się brzmieniem bisiora racicznicy jest jak lizanie ślimaków przez sukno. Dziękuję ci zatem, szlachetny, kimkolwiek jesteś. Bywaj w zdrowiu.
Zaraz, zaraz. Ja ci pomogłem, więc ty też mi pomóż.
Chcesz zamienić ten piękny akt altruizmu w ordynarne kupczenie przysługami?
Jak to się stało, że straciłeś głos?
Jednego razu budzę się i normalnie chcę pośpiewać z drozdami, a tu się okazuje, że nic z tego. Próbowałem, aż o mało nie dostałem wylewu. Potem poszedłem do wsi, bo wieść niesie, że nowa czarownica czyni cuda. Ale ludzie zaczęli krzyczeć dusiołek, dusiołek i poszczuli mnie psami. Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Ani trochę.
No właśnie, po mojemu to sprawka wiedźm, no bo kto inny mógł mnie zaczarować? Jeden znajomy kos pomógł mi znaleźć głos, ale i tak nic nie mogłem zrobić.
A czemu nie poprosiłeś znajomej wrony, żeby ci oddała butelkę?
Przecież wrony służą wiedźmom, nikomu nie pomagają.
Zastanawiam się, jak można zamknąć głos w butelce.
No, ja też się zastanawiam, bo to głos nad głosami. Czasem jak ten strumień leśny, a czasem jak grom. No i nie oszukujmy się, gadam tyle, że z beczki by się przelało.
Ktoś posłużył się potężną magią dla kaprysu albo ze złośliwości. Szukam młodej, szarowłosej dziewczyny. Widziałeś tu taką?
Czy widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego. A tu jak nie huknie, jak nie gruchnie! Znikąd pojawiła się dziewucha. Młoda, szarowłosa, a na dodatek ranna i zziajana. Pobiegła w stronę chat, gdzie mieszkają dzieci. Pędziła, jakby ją wiedźmy goniły. Wołałem za nią, <sighs> ale nie słyszała.